Witam serdecznie w Kulturogradach i zapraszam do Galerii Piekary na wystawę fotografii pod tytułem Anima.
Fotografia pociągała mnie od zawsze, natomiast dziwnym zbiegiem okoliczności zaczęłam sama się nią zajmować dopiero na studiach. Przedtem bardziej obcowałam z obrazem fotograficznym, u mnie w tradycji rodzinnej ta fotografia zawsze była, bardziej w formie pewnego rodzaju pamiątki czy dokumentacji, natomiast mamy tony albumów rodzinnych sprzed 100 lat nawet, <laughs> jakieś pierwsze. I zawsze byłam blisko fotografii, a sama, tak jak mówię, dopiero na studiach poszłam na specjalizację fotograficzną, no i już tam zostałam. Fotografie z Afryki, z kilkunastu krajów, z 14 krajów, z 8 lat podróży. I muszę powiedzieć, że długo poszukiwałam formuły, jak tą Afrykę sfotografować. W końcu ją znalazłam i zdecydowałam się na pozbycie się koloru ze względu na to, że nie chciałam kusić taką egzotyką dosyć powszechną. I też chciałam troszeczkę te obrazy odrealnić, gdyż cały temat jest na pograniczu tego, co materialne i niematerialne i duchowe.
Jest to wszystko fotografowane analogowo, na negatywie i też na to się zdecydowałam, gdyż wymaga to większego skupienia i koncentracji pracy, zupełnie inny mają charakter. No i jednak też w tej pracy bardzo ważna jest materia, struktura i mogę to uzyskać za pomocą jednak tradycyjnej chemii, papieru, filmu. Jest coś w Afryce bardzo atawistycznego i takiego naturalnego. Jest to dla mnie zawsze jakiś taki powrót do korzeni, do pierwotnej natury człowieka. I też fascynuje mnie tajemnica, która jest w Afryce. Taka tajemnica, której wiem, że tak naprawdę nigdy do końca nie zgłębię i zawsze będzie mnie frapować i im więcej wiem, <laughs> tym wiem mniej, mniej tak się okazuje.
Jest to praca o poszukiwaniu magii, o przenikaniu się światów realnego i nierealnego, co właśnie ja w Afryce bardzo odczuwam. Tam sakrum jest w zasadzie wszędzie, i w gajach, i w drzewach, i w stawach. Ludzie są bardzo mocno związani z naturą, bardzo mocno funkcjonuje magia wszędzie i to jest właśnie coś, co mnie zafascynowało i czemu poświęciłam tę pracę. Takie koło życia i śmierci też.
W tym magazynie to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.